Czas na śniadanie. Dzisiaj nietypowo, dlatego że robię śniadanie i dla mnie, i dla Zygi. I zrobię coś, co ja już wielokrotnie jadłam, wy też pewnie to, znaczy na pewno widzieliście to na kanale, ale Zyga nigdy jeszcze tego nie jadł. Mianowicie będę robiła te marchewki w formie bekonu i ciekawa jestem, czy mu to posmakuje. Zrobię to z taką pastą, tym razem z awokado, może pokroję jakąś rzodkiewkę, zależy od tego, co mam w lodówce.
Właśnie planuję sobie rzeczy w notatniku na dzisiaj między innymi, też na jutro. I znowu wróciłam do planowania w notatniku. Nie robiłam tego przez jakiś czas, w sumie odkąd zmieniłam telefon. I to tak dużo ułatwia. No, jeszcze trochę rzeczy muszę zrobić i wpiszę sobie od razu co na jutro, bo kilka rzeczy muszę przenieść. I w ogóle nie wiem, czy nie będę musiała za niedługo zmyć makijażu, dlatego że rano było w porządku z alergią, teraz trochę te oczy mnie swędzą, ale w końcu znalazłam coś, co mi pomaga. Nie mogę Wam chyba tego pokazać w filmie, bo raz pokazałam też jakiś lek. YouTube wyłączył mi reklamę, czy nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, w każdym razie tak wolę tego nie pokazywać. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie napisać do mnie na Instagramie i Wam to napiszę. I to nie są takie typowe leki na alergię, więc dobra. Więc jeśli chcecie, to piszcie do mnie, jeśli macie ten problem, bo u mnie jest naprawdę o niebo, niebo lepiej. Dobra, idę montować film. Jestem dumna z miniaturki, którą właśnie zrobiłam. Nie wiem czemu. Czasem mam tak, że miniaturkę robię na siłę, a dzisiaj jakoś tak poszło mi bardzo sprawnie, więc nice. I filmik będzie o 17, czyli jak oglądacie ten filmik, to ten był wczoraj chyba. Właśnie robię zdjęcia na Vinted i mam na sobie teraz ten komplet, który ja szyłam takie komplety jakiś czas temu i one też będą właśnie dostępne, ale powiem Wam szczerze, że są super cute. Teraz właśnie na lato i są w przeróżnych, przeróżnych wzorach. Zresztą wyświetlę Wam gdzieś tutaj zdjęcia, także jeśli byście byli zainteresowani, to można je kupić u mnie na Vinted i uważam, że cena jest też przyzwoita, są o wiele tańsze niż w założeniu miały być. No i przede wszystkim są to rzeczy takie unikatowe, macie pewność, że nie znajdziecie czegoś takiego w sieciówce, więc super. Ale świetny jest ten komplecik, to mi daje taki aesthetic picnic vibe. Ok, lniany komplet, zobaczcie na ten kolor. I'm obsessed, naprawdę jest przepiękny.
Teraz ciągle jak przymierzam nowy komplet, to mam ochotę Wam pokazać, ale to w ogóle jest jeden z moich ulubieńców od samego początku. To jest taki granatowy komplet w bardzo, bardzo drobne groszki. Naprawdę przepiękny i ja też mam uszyty na lato bardzo podobny, tylko z troszeczkę bardziej jeszcze granatowego materiału, ale jest sztos. Okej, to daje taki mocny picnic vibe, że po prostu I can't. Zobaczcie na ten wzór, to są jabłuszka, <laughs> czajcie to. To jest serio przepiękne, wiem, że sama to zrobiłam, ale to było, słuchajcie, już 1,5 roku temu. I wow, naprawdę nie wiem, czy to w sumie sprzedać. Ten mi się tak spodobał, zobaczymy, czy go wystawię. Ale jest dużo podobnych, także musicie zajrzeć, serio. Okej, to jest totalnie piknikowy vibe. Jestem w trakcie fotografowania tych rzeczy, a pytacie bardzo często o tą parownicę, więc jeszcze raz tutaj macie nazwę, bo te komentarze ciągle się powtarzają. Więc tak, używam tej parownicy i ona sprawdza mi się naprawdę świetnie. I wiecie, ja już nie używam praktycznie normalnego żelazka. Także z mojej strony bardzo, bardzo polecam.
Co on robi? Chyba nie. Mamy jakąś awarię? Nie ma żadnej awarii. Zaraz.
To nie wystarczy. To stanowczo za mało. Mógłbym gotować. Tak myślę. Sam nie dasz rady. Cholera z Jestem policjantem. Nazwiska i numerem odznaki. Co się tu dzieje?
Truskawki, trochę serialu i trochę książki. W ogóle oglądam Stranger Things od nowa, od pierwszego sezonu. Jestem aktualnie w drugim, dlatego że wiem, że wyszedł nowy sezon, ale ja chyba skończyłam oglądać w drugim sezonie i totalnie nic nie pamiętałam. Także najpierw chcę sobie wszystko odświeżyć i po prostu jadę od pierwszego sezonu. I już zapomniałam, jaki to jest świetny serial. Mam też książkę Atomowe Nawyki. Mówiłam ostatnio, że będę Wam dawała znać, jeśli coś będzie wartego uwagi z tych książek, które kupiłam, i to jest zdecydowanie warte uwagi, także możecie sobie sięgnąć. Więcej o tym na pewno powiem w którymś filmie, ale serio, bardzo, bardzo fajna książka. I wydaje mi się, że może pomóc, jeśli chcemy sobie jakieś tam nawyki wykształcić albo mamy jakieś określone cele i po prostu chcemy do nich dążyć. No i oczywiście truskawki, jak już mówiłam, czyli moja miłość aktualna, dlatego że mamy na niej sezon, więc trzeba korzystać.